Najstarsze wzmianki oraz szkice budynku przy Alei Tadeusza Kościuszki dwadzieścia dwa w Kościanie pochodzą z tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. Historia polskiego powiatu kościańskiego rozpoczyna się czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku od przekazania obowiązków Gustawowi Raszewskiemu przez doktora Lorenza. Siedzibą polskiej administracji powiatowej zostaje historyczny gmach przy Alei Kościuszki, w którym równocześnie mieściło się mieszkanie starosty. Cesarskiego orła na balkonie zastępuje polski. Początki funkcjonowania powiatu były trudne. Trwało powstanie wielkopolskie. Trzeba było stworzyć struktury polskiej administracji, a dodatkowo w budynku urzędu czwartego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wybuchł pożar. Lata mijały, powiat się rozwijał. Dzięki firmom, mieszkańcom oraz kolejnym włodarzom powiatu, którymi w latach międzywojennych byli Gustaw Raszewski, starosta kościański w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, Wacław Cegiełka, urzędujący od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, Marian Jarosław Szczerbiński, kierownik Starostwa Powiatowego w Kościanie w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy do tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, Adam Narajewski, starosta kościański od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku oraz Tadeusz Karpiński, urzędujący w latach tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, którego dziś upamiętniliśmy na tablicy pamiątkowej odsłoniętej na budynku urzędu.
Coś nie pomyślał,
Nadchodzi pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Co?
Wybucha druga wojna światowa. Budynek urzędu staje się siedzibą okupantów.
Ale bardziej delikatnie, nie to nie wejdzie ale bez środka, bez środka.
Polska administracja przestaje istnieć, a polskiego orła zastępuje nazistowski. Wojna kończy się dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Dobra, niech nie kombinuje, zrobimy
Do budynku wracają Polacy ze starostą Karolem Fiszbachem.
zdjęcia po.
Po likwidacji powiatów budynek staje się siedzibą Powiatowej Rady Narodowej, a później Urzędu Rejonowego.
Macie tam może aparat? Przecież zapaliło się światło.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce następują demokratyczne zmiany.
Wcześniej.
Pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w wyniku reformy administracyjnej powiaty powracają na mapę Polski, a pierwszym starostą kościańskim zostaje Jerzy Skorecki, który zaczął urzędowanie w przedwojennej siedzibie starostów.
Ale co?
Po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym urząd starosty kościańskiego piastowali Jerzy Skorecki, urzędujący w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwa, Andrzej Jęcz, starosta kościański w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące czternaście, Bernard Turski, urzędujący w latach dwa tysiące czternaście do dwa tysiące osiemnaście.
Przerwę i poproś o tego wyłączenie tego światła. Nie możemy robić show. W pokazie zrób przerwę i poproś o ten światło, o tego wyłączenie światła przejść po lewej stronie.
Obecny starosta Henryk Bartoszewski wraz z zarządem oraz Radą Powiatu przy wsparciu władz miasta Kościana podjęli decyzję o tym, by historycznemu budynkowi przywrócić blask.
Przez mikrofon.
Tak zaczyna się nowy rozdział jego historii, którego wszyscy jesteśmy świadkami.